Hej, witajcie ludzie z odległych galaktyk na kanale Elvizja w kolejnym odcinku Bajka vs Fakt. Piękna i Bestia to folklorowa historia pochodząca z Francji. Jak wszyscy wiemy, Piękna, spoiler, zakochuje się w bestii. W każdej fikcji podobno znajduje się ziarnko prawdy i być może tym razem tak jest. Dzisiaj przedstawię Wam postacie historyczne, które być może, prawdopodobnie stanowiły inspirację dla postaci Pięknej i Bestii. Zapraszam. Okej, to zanim zaczniemy, muszę Was tylko ostrzec, żebyście brali to z przymrużeniem oka, bo jak zwykle nie ma żadnych stuprocentowych dowodów na to, że te postacie, które Wam przedstawię, rzeczywiście stanowiły inspirację dla postaci Pięknej Bestii. Znowu, po prostu potraktujcie to jako ciekawostkę. Zacznijmy od oryginalnej adaptacji. Pierwsza znana wersja została spisana w 1740 roku przez Gabrielle Suzanne Barbot de Villeneuve. Nie znam francuskiego, więc nie wiem, czy dobrze wymawiam to nazwisko. Prawdopodobnie nie. Oczywiście tak, żebyście wiedzieli. Wygląda na to, że historia Pięknej Bestii znana już była z antyku, więc to nie był jej żaden oryginalny pomysł, ale jej wersja historii stanowi bazę do wszelkich adaptacji filmowych, czyli na przykład adaptacji Disneya, którą znamy. Później, gdy Gabrielle zmarła, jej historia została skrócona, lekko przerobiona i spisana na nowo przez Joanne Marie Le Prince de Beaumont. I to ta skrócona wersja jest właśnie najbardziej znana. I na niej się skupimy. No i pamiętajcie, że te oryginalne wersje folklorowe zazwyczaj bardzo, ale to bardzo różnią się od tego, co widzimy w filmach Disneya. Tak więc jedna z wersji Pięknej Bestii opowiada o tym, że bestia to tak naprawdę był książę, którego ojciec zmarł, kiedy on był w młodym wieku, a matka, jako że była królową, musiała chronić państwo, więc oddała swoje dziecko, bestię, pod opiekę złej wróżce, która miała jakieś lekkie skrzywienie psychiczne, bo kiedy książę dorósł, chciała go uwieść. Przynajmniej poczekała, żeby był pełnoletni. W każdym razie książę się nie zgodził i dlatego zła wróżka zamieniła go w bestię, która musi czekać ze złamaniem uroku, aż pozna prawdziwą miłość swojego życia. A potem to mniej więcej było tak samo, jak znamy. Pomijając, że były tam jakieś wojny pomiędzy wróżkami, próba zabójstwa i takie tam. Ale wróćmy do tematu odcinka. Datowanie napisania książki oraz lata życia autorki mogą wskazywać na to, że mogła ona inspirować się wydarzeniami, które miały miejsce w 1537 roku do 1618 roku. A jest to historia mężczyzny zwanego Petrus Gonsalvus, a raczej Pedro González. Urodził się on w 1537 roku na Teneryfie w Hiszpanii. Pedro cierpiał z powodu rzadkiej choroby genetycznej znanej pod nazwą hipertrichoza, czyli owłosienie ciała nie mające przyczyny hormonalnej, które może występować w dowolnej okolicy ciała, zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn. Oczywiście biorąc pod uwagę lata, w których żył Pedro, stanowił on nie lada ciekawostkę, Przerażał ludzi i był traktowany bardziej jako zwierzę niż człowiek. Jako że budził emocje od strachu po obrzydzenie aż po ciekawość, w wieku 10 lat wraz z właścicielem został wysłany na dwór króla Henryka II do Francji. Na królewskim dworze odgrywał rolę zwierzątka domowego, a później stał się eksperymentem najpierw króla Henryka, a następnie jego żony. Henryk II stwierdził, że uczłowieczy bestię i sprawdzi, czy bestia jest w stanie stać się pełnoprawnym członkiem społeczeństwa. Dał więc Pedro drogie ubrania, zapewnił edukację i chciał przerobić go na szlachcica. Nie do końca wierzył, że to mu się uda, ale jednak król pozwolił mu zostawić swoje imię pod warunkiem, że będzie używać jego łacińskiej formy. Stąd właśnie podałam wam dwie wersje jego imienia. Pedro nauczył się czytać, pisać, posługiwać się trzema językami, dzięki czemu jego kariera na dworze królewskim rozkwitała i stał się niesamowitością, którą wszyscy chcieli oglądać. I mimo imponującej wiedzy dalej traktowany był jako zwierzę. Kiedy w 1559 roku król Henryk zginął, Pedro stał się własnością jego żony. Rozumiecie, własnością. On był traktowany jako własność, jako rzecz. Żona Henryka II, Katerina de Medici, chciała przeprowadzić eksperyment. Co się stanie, jeśli bestia poślubi ludzką kobietę i będzie miał z nią dzieci? Znalazła więc mu żonę, o tym samym imieniu co ona. Katarzyna, wybrana na małżonkę bestii, była córką królewskiego sługi. Po raz pierwszy para spotkała się na swoim ślubie, do którego bądź co bądź zostali zmuszeni. I jeśli wierzyć plotkom, Katarzyna nie chciała wyjść za mąż za Pedro, ale ostatecznie zakochała się w nim i zostali małżeństwem. Żyli razem przez 40 lat, mieli razem 7 dzieci, z czego 4 z nich chorowało na tę samą chorobę co ich ojciec, czyniąc tym eksperyment Katariny de Medici w tworzeniu dzikiej rodziny udanym. Ostatecznie cała rodzina wyprowadziła się do Parma we Włoszech, gdzie zostali zatrudnieni, a w zasadzie byli posiadani przez Duke'a Ranuccio Farnese. Duke zlecił parę obrazów rodziny, niestety nie wliczając w nich dzieci niecierpiących z powodu choroby, jako że nie byli oni wystarczająco ciekawi. Na koniec Duke wysłał całą czwórkę dzieci cierpiących na hipertrichozę w prezencie jako zwierzątka klasy wyższej, co swego czasu nawet odznaczało się wysokim statusem społecznym, że można było sobie pozwolić na takie zwierzątko. Ogólnie ich dzieci otrzymały dobrą edukację i były bardzo szanowanymi członkami dworu. Szczególnie najpopularniejszą córką była Antoniette. Tylko szkoda, że rodzina została rozdzielona. Katarzyna zmarła w 1623 roku, a bestia parę lat później. Niestety, jako że Pedro nie był traktowany jako człowiek, uznano, że nie zasługuje on na chrześcijański pogrzeb. Także do końca nie wiadomo nawet, kiedy zmarł i gdzie został pogrzebany. Jeden z jego wnuków zakłada, że zmarł jakoś około 1618 roku. Ich historia rozprzestrzeniła się po świecie, stanowiąc inspirację do wielu dzieł. I tak właśnie wygląda historia prawdziwej, pięknej i bestii. Pamiętajcie jednak, że nie do końca wiadomo, czy na pewno Katarzyna i Pedro stanowili inspirację dla współcześnie znanej nam historii. Zwłaszcza że historia Pięknej i Bestii jest znana dużo, dużo wcześniej niż to, co miało miejsce w tej historii, bądź spisanie wersji, którą znamy. Więc przedstawiam Wam tą historię tylko jako ciekawostkę, nie jako niezaprzeczalny fakt. Jest to smutna historia i przykra. Jest to wręcz tragedia rodzinna, która nie ma żadnej magii, wróżek i wystarczająco satysfakcjonującego zakończenia. Niestety. A co wy myślicie o tej historii? Czy rzeczywiście mogła być ona inspiracją do napisania współcześnie znanej nam historii Pięknej Bestii? Dajcie znać w komentarzach. I to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na moje media społecznościowe. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam Was po więcej. Cześć!